Siema, witam was w zapowiedzi nowej serii Minecraft Serwerownia. A, fajne, zrobię to jeszcze raz. Fajny deszczyk diaksów. Pyszne. Nie, przedtem to lepiej wyszło. Jakby niebo srało diaksami. Dobra, nieważne. I witam was w zapowiedzi nowej serii Minecraft Serwerownia. Albo lepiej, Minecraft Świat Serwerów. I w serii będzie chodziło o to, że codziennie, no może nie codziennie, ale będę nagrywał po prostu każdy odcinek z innego serwera i... Przepraszam. Będę nagrywał każdy... O, coś popsułem. Będę nagrywał każdy odcinek z jakiegoś serwera i... No i... Postaram się to nagrywać z kimś. No i to była zapowiedź serii Minecraft Świat Serwerów. Minecraft Świat Serwerów może być. Duhu, skaczę sobie. Dobra, nieważne. To była zapowiedź serii Minecraft Świat Serwerów. Już nie będę przedłużał. Na razie. No.